Hejka widzowie, dzisiaj idziemy sprawdzić takie przejście nawiedzone, bo jak tam ostatnio byliśmy, to słyszeliśmy dziwne dźwięki i od razu stamtąd uciekliśmy, więc idziemy sprawdzić właśnie to przejście. I tak, idziemy oczywiście, ja mam swojego tutaj labubu i Oliwier e, ma swojego. I wbijajcie na Oliwiera kanał, nazywa się Oli podłoga boli kropka y. Tam znajdziecie poprzedni filmik. I ten filmik też właśnie się tutaj, poja- e, to znaczy pojawi się e, jakby, nie wiem jak to wyjaśnić, że teraz Oliwier też będzie nagrywał i też wrzuci na swój kanał teraz. Co nie, Oliwier?
No.
Dobra, to widzimy się za chwilę. Ogólnie to tak, już jesteśmy mega blisko. I ogólnie tak, wczoraj jak stamtąd szliśmy, to z tamtego ogrodzenia pies normalnie wystawał i prawie stamtąd wyszedł. Więc tak uciekliśmy stamtąd, że aż się za nami kurz, kurzyło, bo serio miałam za po prostu tyle stresu wtedy. Myślałam, że ten pies wyjdzie i się na nas rzuci, czy coś w tym stylu. Ogólnie to idziemy na taką łąkę i tam będzie takie, taka dróżka, podobna do tej, tylko że trochę inna obok domu. Będzie dróżka i tam właśnie skręcimy, więc widzimy się przy tej dróżce. Ogólnie już jesteśmy prawie. Tam widzicie ten biały samochód, to tam właśnie jest ta dróżka. Więc no, już jesteśmy mega blisko. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dawajcie łapkę w górę i subskrypcję. To na pewno będzie się więcej pojawiać takich odcinków, na przykład z Oliwierem, albo też z Lilką, Kają. Dobra, zaraz tutaj skręcamy. I oczywiście Labubu ze mną idzie. Oliwier też ma swojego. No, dobra, skręcamy. Ter- teraz musimy być mega cicho. Dobra, dawaj, Oliwier. Tutaj skręcamy w taką ścieżkę. I teraz tak. Patrzcie. Musiałam zajrzeć kamerą, bo chciałam sprawdzić, co tam się kryje. Patrzcie, jak to wygląda ogólnie. Mega strasznie. Latarkę sobie zapalę. Może będzie jakoś lepiej. Hmm, dobra. Cii, czekaj chwilę. Cii. Ej, mi, albo mi się wydaje, albo coś właśnie słyszę. Serio, nie chcę tam wchodzić, ale okej. Wejdę tam.
Czekaj. Dobra. Idziemy dalej. I patrzcie, teraz tam jest dróżka. Albo tam jest dróżka. I właśnie nie wiemy, gdzie iść, bo poprzednim razem tam byliśmy. A teraz się zastanawiamy, czy tam nie iść. No bo... No, jakby...
Ciekawsze by było tamto. Bo tam, bo tam już jest majana.
No właśnie. Dobra, słuchajcie, idziemy tam, bo tą dróżkę już znamy. A najwyżej jak będziemy wracać, to tam pójdziemy.
No.
Ale to jeszcze zobaczymy. Ogólnie to tak skręciliśmy. Tutaj jest taka dróżka i tutaj skręciliśmy. Idziemy za Oliwierem, bo Oliwier...
Chodźcie widzowie, co tam jest?
Patrzcie, tutaj jest jakiś dom. Musimy tak tutaj się ukryć.
Nie będziemy tam wchodzili.
Patrzcie.
Bo serio, tam ktoś może być.
Grzyby normalnie tu rosną. No, tam ktoś może być, więc nie będziemy tam po prostu wchodzić.
My tylko...
Ogólnie podeszliśmy sobie do, te do tego domu właśnie, co wam pokazywałam. I ogólnie coś słychać z tego domu. I my tam bliżej nie podejdziemy, bo ktoś tam może być i nas przyłapać. Nawet musimy być mega cicho, więc sorry, jak nas nie słychać. Zawracamy chyba, Oliwier, co?
Ja jeszcze coś powiem.
Dobra. Słuchajcie, Oliwier właśnie tam poszedł. Patrzcie, jest tam. I ogólnie coś słyszałam przed chwilą. Nie wiem, czy powinniśmy tutaj podchodzić, bo to może być mega straszne po prostu. Więc no. Słuchajcie, Oliwier mi mówi, że tutaj jest jakaś taśma, więc idziemy to sprawdzić. Ej, patrzcie, faktycznie tutaj jest jakaś taśma.
Słyszycie tylko psa, to jest bardziej straszne dosłownie.
No i tutaj ogólnie wygląda, jakby to było nawiedzone. Ja nic nie chcę mówić, ale sądzę, że to może być po prostu nawiedzone. Ej, coś tam słyszę. Dobra, zawracamy. Ogólnie to ja tutaj muszę się mega schylać. Oła. Bo no. Tutaj były takie no. Idziemy sobie dalej. I tutaj nie wiem, którędy teraz pójść. Chyba my tamtędy przyszliśmy. Idziesz? Dobra. Dobra, widzimy się za chwilę.
Idziemy dalej.
Słuchajcie, Oliwier ogólnie tam poszedł. Nie wiem, czy to dobrze. Patrzcie. Bo podobno tam Oliwier coś zauważył. Ja nie wiem, czy... No. Ogólnie to tak. Zaraz się ściemni, już tutaj jest zachód słońca. Więc boję się tu, trochę tutaj być. Więc nie wiem w ogóle, czemu Oliwier tam poszedł. Jak ja nie widzę tej bluzki, ale dobra, nieważne. Patrzcie w ogóle, jakie tutaj są drzewa.
I ogólnie Oliwier już y, wrócił, więc idziemy.
Ej, dobra, powiem wam.
Teraz sobie zawracamy. Zawracamy sobie.
Błagam was, nie oglądajcie tego o trzeciej w nocy.
Ym, I idziemy teraz inną ścieżką. I ogólnie tutaj jakby się ściemniło, to ja bym za żadne skarby tutaj nie poszła. Ostatnio tam byliśmy. Jeśli chcecie zobaczyć większość, wpadajcie na oliboli kropka e t, bo właśnie tam ostatnio byliśmy z labubusiami. Nagrywaliśmy taki odcinek, spacer z labubusiami. Oliwier też ma.
I słuchajcie widzowie, teraz idziemy tam i nie oglądajcie tego o trzeciej w nocy, serio. Przeczekacie się.
No.
Czekacie się w majty.
No właśnie, nie polecamy. Serio, tutaj takie dziwne dźwięki słychać.
Sami się boimy aż.
No właśnie.
Ale wszystko dla was, no widzowie, kochamy was.
No. Dobra, widzimy się za chwilę. Patrzcie, Oliwier tam poszedł.
Wiesz?
Dobra, idziemy za nim po prostu. Tutaj tak będę kamerę trzymać, tak jest mi po prostu wygodniej.
Nie widzicie?
Bo tutaj liście. Boję się, że kleszcze potem będę mieć, ale z czego się nie robi dla widzów. W ogóle dziękuję wszystkim za pięć tysięcy subskrypcji, jesteście kochani.
Bo nie będziemy, nie będziemy tam dalej wspólnego.
No, Oliwier idzie. Dobra. Liście.
Ale zrobimy
Kurde, Oliwier, poczekaj na mnie. Tutaj trzeba się mega schylić. Ogólnie. Jaka pajęczyna, patrzcie.
ogrodzenie tam jest tutaj to pajęczyny.
Jaka pajęczyna. Zawracamy?
Tak, zawracamy, chodźmy tutaj.
Zawracamy. Okej, my już zawr- zawracamy, bo tam było tak strasznie, że to jakaś masakra.
My byliśmy, Wiki, my byliśmy tu przy woli.
Serio.
Chodźcie, idziemy.
Patrzcie, jaki tutaj dom ogólnie jest. Zawracamy, bo serio, ja i Oliwier już się tak cykamy. I Oliwier właśnie też nagrywa na swój kanał. Więc polecamy. Dawajcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich odcinków po prostu.
Idziemy do...
Jeśli dobijecie pod tym odcinkiem sto łapek w górę, to zwiedzimy jakieś kolejne nawiedzone miejsce. Oczywiście jak będę na działce. Jeśli nie będę, to może też jakieś znajdziemy, ale nic nie obiecuję. Więc no, labubu.
Zgadnijcie tą markę samochodu.
Jesteśmy już blisko działki. I ogólnie już się ściemnia. Więc no,
Zawracamy sobie. I tu jest, chodźcie tu.
już jesteśmy mega blisko działki.
My robiliśmy sobie filmik z labubusiami.
Oliwier tam poszedł gdzieś.
Tutaj robiliśmy piknik właśnie z labubusiami, jak nagrywaliśmy odcinek na konto Oliwiera. Ogólnie my trochę biegliśmy tam i dlatego jesteśmy zmachani i po prostu musieliśmy się schylać, to znaczy ja musiałam, Oliwier miał dużo łatwiej po prostu. No, tutaj ogólnie psy są, więc tutaj trzeba być mega cicho, więc sorry, jak mnie nie słychać. Dobra. Widzimy się za chwilę. My już ogólnie skręcamy w tą dróżkę, co prowadzi na działkę. Ej, kot! Kić, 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 patrzcie, kot. Kotek. Kić, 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 kić. Kotek normalnie. Dziki kot ucieka. Kić, kić, kić. Patrzcie, ucieka. Niestety, no, Labubu zaraz będzie się z wami żegnał. Ja tak samo, Oliwier tak samo. No. Więc to by było na tyle chyba w tym odcinku. Pa!